Witam wszystkich. Pokażę, jak czyścić wędzarnię. Wędzarnia po czterech latach jest taka zasmołowana. Proszę. Sama smoła. A czyścimy ją tak z tej smoły, żeby nam się nie daj Boże nie zapaliła w przyszłości. Więc oczyszczamy te całe drewno, palnik bierzemy. Zademonstruję tu wszystkim. Moment, bo ten telefon mi tutaj. O. Weźmiemy palnik. O, proszę. Wędzarnia jest drewniana, robimy do takiego stopnia, żeby pęcherze się pojawiły. Palnikiem. Zostawiamy to tak i zdrapujemy bez problemu. Proszę zobaczyć. To zaraz zastygnie, zaraz wystygnie i, i, się, i się fajnie kruszy i schodzi. O, proszę zobaczyć.